Pozdrawiam wszystkich zapalonych wędkarzy. Koszyczek Drenana. Jest druga. Założyłem coś białe, żeby... Cześć, ja jestem Radek, witam Was na kanale Zapalony Wędkarz, Wedkarstwo w Holandii. Dzisiaj jestem nad kanałem Zaan. Stanowisko już rozłożone. Kupiłem sobie nowy podbierak cztery metry, bo ostatnio na zawodach miałem problemy z podbieraniem ryb. I węteczkę do czterdziestu pięciu gram wyrzutów, delikatna szczytówka. Świetnie się nadaje na płocie, na mniejsze rybki, które będą wisiały. Będę widział wszystkie wskazania. Dzisiaj zapomniałem obroży, uprzęży do telefonu, więc taki filmik będzie troszkę inny, ale postaram się jakichś fajnych momentów nagrać. Zobaczymy, może coś się uda. Najpierw wrzucę karpióweczkę. Tutaj gdzieś położę zestaw. W haku będą dwa czerwone, coś takie niemrawe, nie ruszają się, ale może będzie dobrze. Pójdzie też tam koszyczek zanętowy z rurką antysplątaniową, ponieważ e, na szybko, tak wiecie. W pierwszym rzucie miałem około trzech sekund. Zwinąłem kilka długości kołowrotka, zaklipowałem. Teraz zobaczymy. Też trzy. Dobra, to tam zostawię, tam będę rzucał. Koszyczek Drenana. Lecimy tak pięć. Muszę brać większy zamach, bo wszystko wpadło na prawie że na styk. Będę musiał potrenować podbierak, także dobrze się składa, jeżeli by było. Podbierak na pewno będę musiał sobie bliżej ustawić. Ładna płoć. Teraz będę oddawał drugi rzut. Po pierwszym rzucie od razu rybka wpadła. Ładna płotka. Ten sztycel od tej wędki jest trochę przydługi. Do klipa z ledwością dolatuje. Szkoda, że tej uprzęży, kurczę, nie wziąłem do tego telefonu. Jest druga ładna płoć, kurczę, wielgachna, nie? Oby tak dalej. Życie. Wrzucałem płoć do siatki, a tutaj okonek siedział sobie, nie? Tu przy brzegu sam się zahaczył normalnie, nie? Fajnie. Mam dużo pustych wskazań na haczyku czternastce, więc teraz założę haczyczek szesnasteczkę. Na przypłonie gdzieś do pięćdziesięciu centymetrów, bo znajomy mi kiedyś powiedział, że płoteczki biorą agresywniej na krótkim przypłonie, są bardziej wyraźne, nie? Więc spróbujemy, co nam tam szkodzi. Jest babeczka. Najgorsze co może być, to babka.
Oczywiście babeczkę wrzuciłem do siateczki, tam mam okonia, to może ją zeżrę w całości. Chyba że będzie się bał przez te jej plamki na grzbiecie, wiecie. Zobaczę pod koniec, czy będzie w tej siatce, czy nie. Nie wiem, co jest z tym. Ryby delikatnie biorą. Jeszcze cięższy haczyk powinienem dać, nie wiem. Może <laughs> zbyt delikatna wędka, wiecie. Naprawdę tej ryby tam jeszcze nie ma, już pokazuje, że jest. Ja pierdolę głupoty, nie? Ale się rozpadało. Dobrze, że przeciwdeszczówki mam. Padł ładny leszczyk, cały czas trenuję podbierak, żeby na zawodach powymiatać. I kolejna babka, a wędkę zostawiłem przy brzegu w wodzie. Próbuję teraz rzucić troszkę dalej, więc na początek rzucę samym koszyczkiem. Moja zanęta już jest bardzo przemoczona, bo nie mam tu żadnego zakrycia. Ale bywa i tak, nie? Cały czas trenuję podbierak, nawet jak rybka jest w sieci. Jest godzina jedenasta, cały czas pada. Ciepła herbatka, trzeba wdać, jak już mam ręce czerwone. Jak na razie te małe pyrtki biorą, ale nic większego nie ma, leszcza ani nic, ale może dlatego, że nie podałem robaka czerwonego. A dzisiaj spróbuję na samą zanętę. Siedzi. Ale cały czas podbierak trenuje. Prędzej zaczepiałem białego robaka tu albo z drugiej strony. A teraz zaczepiam go w pół i powiem wam, że to jest chyba efektywniejsze. Siedzi. Woda się stała mega spokojniejsza. Ale czekaj, siedzi. Podbierak trenuje cały czas. <laughs> Może po kilku godzinach wagę bym zrobił. Dzisiaj też późno zacząłem łowić, bo gdzieś koło dziesiątej, przed dziesiątą, a jest godzina w pół do dwunastej. Jeszcze godzinka i się będę zbierał. Znaczy zważę te moje rybki i zobaczymy, ile złowiłem, nie? Założyłem haczyk czternastkę. Nie, tej szesnastki nie potrafię wciąć. Ciężko trochę. Wiesz, jest branie, pyk, szarpnięcie. Ja ciągnę, a tam nic nie ma. Założyłem trzy białe, zobaczymy. Od razu różnica, ryba siedzi.
Pyrdek czy nie pyrdek, zaraz się przekonamy. Ten podbierak chcę trenować. <laughs> Rybka w podbieraku. Nieduża, no taka, taka mała, <laughs> ale cieszy. I siedzi babeczka pewnie. Tego tak dobrze nie widzicie, ale ja widzę, sprawdźmy to. I też, bo robiłem coś przy zanęcie jeszcze chwilkę. I co my mamy? O, babka. Pogoda straszna. Masakra. Jest godzina dwunasta. Nie wiem, trzeba się zbierać. Troszkę połowiłem, ale nie tyle, co bym chciał. Pogoda straszna, trzeba się będzie zaraz zbierać. Bo co, przecież nie będę mógł jak debil, nie? Jeszcze z pół godzinki i do domciu. Może godzinka. Kurde, pada coraz mocniej. E, zwinę karpióweczkę, bo jest godzina punkt dwunasta. I co, jeszcze z pół godzinki może zważę rybkę i do domu, nie? Co, patrzcie, co mi z siedzeniem się stało. O zanęcie już nie wspomnę, nie? Robaki pewnie też pływają. Dobrze będzie. Jeszcze raz zarzucę wędkę, bo przed chwilą jeszcze leszczyka wyciągnąłem. Zarzucę wędkę i będę się zbierał pomału, nie? I na koniec wszystko zważę i zobaczymy, ile to dzisiaj nałowiłem. Czy warto było przyjechać na ryby. Tyle rybek nałowiłem, jest płoć ładna. Jest leszczyk, ale małe, to to wszystko. Znaczy krąp. Leszczyk czy krąp? Krąpik. E, jakieś pyrtki małe, jest okoń. Babki nie widzę. O, jest babka. Dwie były. Jest tu druga. dwa trzydzieści osiem. Wszystkie rybki trafiają do wody. czterdzieści osiem. Ostatnio ważyło trzydzieści sześć. <laughs> Czyli dwa trzydzieści osiem i czterdzieści osiem, czyli kilo dziewięćset, tysiąc dziewięćset punktów. Dwie i pół godzinki łowienia, kilo dziewięćset. Fajny wynik, jestem zadowolony. Mogłoby być lepiej jak zawsze. Jak zawsze mogłoby być lepiej, ale kiedyś będzie lepiej na pewno.
E, mam jeszcze dużo rzeczy do spakowania. Czy jestem zadowolony z dzisiejszego łowienia? Oczywiście, że jestem za-, zadowolony. E, czy pogoda dzisiaj mi nie dopisała za bardzo, deszcz się rozpadał, teraz przestało. W ogóle cały mokry jestem, nawet mi płaszcz przeciwdeszczowy nie pomógł. Znaczy ciuchy przeciwdeszczowe mi nie pomogły. Lecę do domu. Ciepłą herbatkę trzeba wypić. Trenowałem dzisiaj podbierak. W miarę średnio mi poszło. Muszę być bardziej zwinny. Jeszcze to sobie muszę obcykać. I ta wędka, jestem troszkę rozczarowany, ponieważ myślałem, że te brania będą wyraźniejsze na te mniejsze rybki, ale <laughs> średnio to widzę, nie? To trzeba jednak też oko wytężyć. Nie no, nie trzeba oka wytężać. Lepiej niż na siedemdziesięciogramowej o wiele. Więc jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli filmik Ci się nie podobał, zostaw również łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!